Witamy w meczu finałowym F C Wyczesy kontra Chopcy ze Wsi. Będzie na pewno ciężkie spotkanie i warte obejrzenia. Zaczynamy, zaczynamy.
Mecz na bardzo wysokim poziomie. Dwa razy dziesięć minut, więc to nie są przelewki. F C Wyczesy przy piłce.
Spokojnie, piłka do nikogo. Marcy Kozi w rękach mają od razu.
Chłopcy ze wsi we wcześniejszych swoich spotkaniach pokazywali naprawdę wielką klasę. Pokazywali naprawdę wielki poziom swoich umiejętności. Mają już brązowy medal kategorii Open. Teraz starają się o złoty medal kategorii U dwadzieścia. Czy dadzą radę?
I uwaga teraz, Chopcy ze Wsi przy piłce. Młody Kaka. Uwaga do Wojdiego.
Jest i on!
Gdzie jest Wo- Wojdi? Co zrobi z tą piłką? Wycofanie do przodu. Do tyłu, przepraszam.
Błyszczy dzisiaj zawodnik z numerem dziewięćdziesiąt pięć, Piotr Wojdas.
Teraz piłka dla chłopców ze wsi.
Nie daje żadnych szans przeciwnikom.
I teraz Wojdi, co zrobi? Spokojnie. Widać u niego ten luz brazylijski. I teraz Filip Micyk. Piłka dla Wyczesów. Uwaga, szybko wznawiają Wyczesy.
Czesy teraz akcją.
Nie uwaga, ale kręci, ale przejęcie piłki.
Chłopcy ze wsi nie są tacy łatwi do przejścia, jak się może wydawać.
Ale Wyczesy dalej przy piłce.
Mimo że nie są bardzo, nie są aż tak zbudowani jak, fizycznie jak Wyczesy, to naprawdę dają radę.
I teraz chłopcy ze wsi od autu.
Uwaga, długa piłka. Czy Kaka to przejmuje? Kaka przejął piłkę. Ale jest mocno napierany przez zawodnika F C Wyczesy. Ale dalej przy piłce są chłopcy ze wsi. Teraz. Uwaga, ależ akcja sam na sam z bramkarzem. Czy to uderzy? Strzał! Interwencja bramkarza.
Broni bramkarz Wyczesów.
Dalej chłopcy ze wsi dalej na, na, napierają.
Chłopcy ze wsi dalej bez bramki. Wyczesy dalej nie dają za wygraną.
I Wyczesy teraz przy piłce. Spokojnie do bramkarza. Mają jeszcze czas. Spokojnie grają. Budują atak pozycyjny. Teraz spokojnie do bramkarza, cały czas.
Podanie do bramkarza Szymona Orłowskiego. Znów on przy piłce.
Teraz uwaga, Filip Micyk, ale się rozpędza, ależ on idzie!
I lecą Wyczesy, lecą Wyczesy, Micyk idzie i sfau- został sfaulowany?
Filip Micyk! Co on robi? Nie ma faulu.
Nie, nie został. Sędzia puścił tą akcję dalej.
Zrobimy grę z rzutu rożnego. I teraz zobaczymy, jak to wy- wykorzystają Wyczesy. Filip Micyk. Przy piłce kiwa się. Zagrał do, do tyłu. Czy to wykorzystają Wyczesy? Uwaga teraz, Filip Micyk. Ale klepią tą piłką.
Ależ poklepali w polu karnym chłopców ze wsi.
Strzał! Marcel Kołodziej.
Jest jeszcze z tyłu Filip Szczepek.
Teraz. Wyczesy dalej na tarciu. Ależ uderzenie, nie trafił czysto w piłkę.
Ojeju! Cóż za błąd!
Miał dogodną sytuację.
Cóż za błąd zawodnika Wyczesów. Miał naprawdę bardzo dogodną sytuację. Niestety nie czysto trafił w piłkę i minęła się ona z bramką.
Uwaga, rzut Marcela Kołodzieja. Niezwykle wysoko, ależ błąd obrońcy!
Piękne podanie do Wojdasa! Jest i on!
Teraz Wojdi, co zrobi z tą piłką?
Jest i on! Zaczyna ten swój taniec brazylijski. Na połowie przeciwników.
Widać, że ma ten luz.
Ma ten Rus.
Uwaga teraz. Wyczesy z kontrą, czy to wykorzystają? Uwaga, przegra trzy na dwa, trzy na dwa. A teraz wrócili już chłopcy ze wsi.
Wyczesy, Wyczesy przy piłce i strzał po rykoszecie.
Ale Filip Micyk strzał! Rikoszet.
Piłka wychodzi za linię końcową. Zaczną od rzutu rożnego.
Teraz spokojnie. Wyczesy nie kalkulują. Oni po prostu chcą wygrać. Oni tego pragną.
Chłopcy ze wsi, no, są przyciśnięci do ściany przez Wyczesy. Nie jest tak łatwo jak z wszystkimi innymi wcześniej.
I uwaga, Wyczesy cały czas przy piłce.
Wyczesy.
Filip Micyk.
No i tutaj sfaulował zawodnika chłopców ze wsi.
No i został, sfaulował.
Dobra, gramy Kaka.
Kaka, inaczej znany jako Piotrek Wysocki, dalej przy piłce.
Uwaga, Kaka, ależ kiwa. I tutaj spokojnie wycofanie do Marcela Kołodzieja.
I jest i on.
Kołodziej.
Podanie laga na Piotrka tak zwanego.
No teraz piłkę. Ale wyszła na aut. I teraz chłopcy ze wsi co zrobią?
Laga na Piotrusia.
Uwaga, jak to rozegrają. Jaki mają pomysł na tą akcję. I teraz spokojnie, do lewej strony, ależ przejęcie Filipa Micyka. Tutaj muszą przytomnie grać chłopcy ze wsi, bo to może skupić, skończyć głupim błędem. I uwaga teraz, Wyczesy z autu. I spokojnie klepią tą piłkę. Uwaga. Wyczesy. Ależ akcja! Ależ to robi strzał!
I to Wyczesy! Poprzeczka!
Poprzeczka!
Poprzeczka teraz!
Co tu się stało?
Cóż za niesamowity pech yy, dla Wyczesów.
Ale pięknie to zrobił.
Mogli mieć już prowadzenie, a tu poprzeczka ratuje chłopców ze wsi od straty gola. Nie był nawet Marcel Kołodziej w stanie przewidzieć, gdzie ta piłka poleci. Chłopcy ze wsi teraz zaczynają od stałego fragmentu gry. Oj, też bardzo ładne uderzenie.
Bramkarz prawie tego nie złapał. Na styku była ta sytuacja. Teraz Wyczesy przy piłce, spokojnie. Oni to rozgrywają tylko. Nie śpieszą się, mają jeszcze dużo czasu. Uwaga, ależ piłka! Ale tam lekko musnął to zawodnik chłopców ze wsi.
Szósta minuta wybiła. Wyczesy w polu karnym chłopców ze wsi.
Wychodzą z kontrą, czy wyjdą z kontrą chłopcy?
Wyprowadzają teraz z swojego pola karnego tą piłkę.
Teraz Wojdi, co tam robi? Ależ zakręcił nim! Ale teraz, dalej Wyczesy przy piłce. Cisną tych chłopców ze wsi.
Wyczesy atakują, Wyczesy pro prowadzą tą piłkę. Wyczesy nie dają za wygraną.
Szymon Mądry. Uwaga, Wyczesy, dogodna sytuacja. A to nikogo nie było w polu karnym. Teraz
Dla Wyczesów to jest bardzo luźny meczyk. Nie, nie, nie mają w ogóle presji na sobie. Grają, jakby to był półfinał lub ćwierćfinał, a nie finał, proszę państwa. To jest finał kategorii U dwadzieścia. Wyczesy kontra chłopcy ze wsi.
do końca pierwszej połowy zostało trzy minuty. I zaczynamy dalej. Uwaga, chłopcy ze wsi. Przy piłce dogodna sytuacja, trzy na trzy. Uwaga, czy to wykorzystają? Strzał!
I broni.
Interwencja bramkarza.
Ale jest przy piłce teraz Wojdas. Co on zrobi? Co on, co on wykombinuje?
Uwaga, Wojtas, ależ to robi!
Będzie strzelał! Nie będzie strzelał, bo mu zabrali piłkę.
Szymon Mądry wybija tą piłkę.
Ja?
Uwaga. I teraz ależ kontra, ależ błąd! Czy to wykorzystają? Uwaga, Wyczesy, strzał!
Wyczesy!
Marcel Kołodziej!
Niesamowity Marcel Kołodziej!
Co on robi?
Broni dalej tej twierdzy, broni dalej tych trzech słupków, broni dalej honoru chłopców ze wsi.
On jest niesamowity.
No jest nieoceniony dzisiaj, naprawdę niesamowity, niesamowity zawodnik.
Niesamowity, tak. Jest to wychowanek Czarnych Sosnowiec. I widać, że dużo tam osiągnął. I teraz strzał Wyczesów. I teraz spokojnie. Chłopcy ze wsi. Dwie minuty do końca pierwszej połowy. Spokojnie prowadzą to. Marcel Kołodziej, długa piłka.
Laga na kakę.
Ale spokojnie, bramkarz ma piłkę w rękach. Opanowanie i spokój to jest to. Teraz Szymon Mądry. Co zrobi z tą piłką? Spokojnie rozgrywa tą piłkę. Wyczesy mają serio luz.
Oni to czują, oni wiedzą, co oni potrafią. O, tutaj!
Wziął go, ale co nie było faulu.
Sędzia nie odgwizdał rzutu wolnego.
Sędzia nie widział chyba w tym faulu.
Chłopcy ze wsi idą z akcją.
Dziwna sytuacja, no ale sędzia decyduje.
I będzie rzut z autu dla chłopców ze wsi. Zobaczymy, jak to, jak to zagospodarują.
Teraz. Teraz Wyczesy z kontrą.
Wyczesy teraz idą z akcją, trzech na dwóch, lewa strona.
trzy na dwa, trzy na dwa i teraz, czy to wykorzystają?
Czy to jest ten moment?
Uwaga, Filip Micyk.
Micyk popisywał się, nie ma, nie ma, nie ma!
Micyk, strzał! Marcel Kołodziej! Ależ on to broni!
Marcel Kołodziej jest razem z Wojdasem dzisiaj w niesamowitej formie.
Ależ on to broni!
Oni we dwóch by wygrali cały ten turniej. Naprawdę są nieocenieni. Wyczesy dalej, dalej bez gola.
A teraz chłopcy ze wsi.
Chłopcy ze wsi atakują, jest i Wojdas.
Wojdi.
dziewięćdziesiątka piątka, wychowanek Czarnych Sosnowiec. I w dupę dostał ten y, Mateusz, nie, Filip Szczepek.
Ostatnie trzydzieści sekund pierwszej połowy.
Pierwsza połowa już za chwilę mija. Da, jak na razie do przerwy mamy zero zero.
Uwaga. I koniec pierwszej połowy. Ależ emocje.
Bezbramkowy remis.
Dużo strzałów, dużo sytuacji. Naprawdę każdy, nikt nie chce odpuścić.
Zapraszamy po przerwie.
Panowie, łyk wody, dwa oddechy i wracamy na drugą połowę.
I wystartowaliśmy, druga połowa finału U dwadzieścia.
Zaczynamy druga połowa. Wyczesy kontra Chłopcy ze Wsi. Spotkanie finałowe.
Druga połowa tego finału. Dalej bezbramkowy remis się utrzymuje na tablicy wyników.
Spokojnie Wyczesy. Uwaga, piłka. Czy to wykorzystają? Tutaj walka, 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 wa-, bark, bark. Uwaga, ale przyszedł, ale co zrobił?
Wciąż Wyczesy przy piłce, ominął zawodnika.
Uwaga, czy to wykorzysta?
Wchodzi w pole karne, czy będzie rzut karny?
Nie ma rzutu karnego. Jest piątka, tak zwana.
Wyglądało to, jakby został sfaulowany zawodnik Wyczesów. Jednak sędzia uznał, że nie został.
Taki wyrzut Marcela Kołodzieja. I tutaj spokojnie blokuje to obrońca Wyczesów i Wyczesy przy piłce. Druga piłka. Spokojnie Marcel, Marcel Kołodziej. Uwaga, spokojna interwencja bramkarza Wyczesów. Jak to rozegrają, jaki mają pomysł na stworzenie akcji, kreowanie jej. Teraz Szymon Mądry. Co zrobi? Spokojnie rozgrywają piłkę. Widać luz w ich, gra, w ich grze. I teraz. Czy to wykorzystają? Mamy rzut z autu.
Wyczesy w natarciu, dalej nie dają za wygraną, dalej atakują, dalej próbują.
Te ładnie kręcą. Teraz spokojnie. Od tyłu.
Są mocni, są, jest to dobra ekipa. Świadczy to chociażby o tym, że dostali się do tego finału, pokonali wcześniej K K S Śmietniczek.
Uwaga. Czy to wykorzystają? I teraz. Podanie do nikogo i... I piłka chłopców ze wsi.
Chłopcy ze wsi również pokazywali poziom i w tej kategorii U dwadzieścia, jak i w kategorii Open, w której normalnie rozprawiali się z drużynami zawodników o wiele starszych od nich i o wiele bardziej doświadczonych.
Teraz spokojnie, Wyczesy się nie spieszą. Oni nie chcą popełnić głupiego błędu, żeby nie kosztowało ich to straty bramki.
Dwunasta minuta na zegarach.
Tutaj mocna walka bark w bark. I piłka Wyczesów. Uwaga, ależ to rozegrali szybko.
Idą Wyczesy.
Ależ niedokładnie podanie Szymona Mądrego.
Nie, nie opanował piłki Filip Szczepek.
I teraz spokojnie.
Teraz Wyczesy na swojej połowie.
Teraz przejęcie chłopców ze wsi, ale czy wyjdą z kontrą?
I z akcją idą teraz Wyczesy.
Wyczesy. Jeden na jeden, jeden na jeden.
Co zrobią? Co zrobią? Ma jeden na jeden.
Uwaga.
I pusta bramka!
I strzał! I gol!
Jest! Został pokonany Marcel Kołodziej. Udało się to drużynie F C Wyczesy.
F C Wyczesy wychodzą na prowadzenie jeden do zera w tym spotkaniu.
Wyczesy jeden. Chłopcy ze wsi zero.
W trzynastej minucie pokonują tego niesamowitego bramkarza Marcela Kołodzieja.
sześć minut
Ładna akcja ze strony Wyczesów. Rozklepali to i praktycznie pustej bramki zdobywają gola.
Teraz wydaje mi się, że Wyczesy będą bardziej próbowali się obronić ten wynik niż go podwyższyć. Mają spokój, bo mają ten wynik na swoją korzyść. Mają dużo czasu.
To spokojnie grają, spokojnie.
Zobaczymy, zobaczymy jak zagospodarują ten czas F C Wyczesy.
I teraz długa piłka od bramkarza, ale przecina obrońca chłopców ze wsi. Spokojnie, Wyczesy się nie spieszą, mają czas, mają wynik, nie mają potrzeby się spieszyć.
Teraz drużyna w białych koszulkach o wiele bardziej będzie ch-, grała chaotycznie, na pewno o wiele szybciej, będzie więcej mniej rozważnych, y, decyzji z jej strony. No jest to stres, jest to presja jednak przegrywać w finale turnieju jakiegokolwiek. Nie dziwmy się tym chłopakom, że mogą, mogą podlegać swoim emocjom.
Chłopcy ze wsi mają jeszcze pięć minut. Muszą teraz napierać cały czas na Wyczesów, chłopcy ze wsi, bo mają mało czasu, mają pięć minut do końca, więc muszą szybko grać piłką. Uwaga, teraz chłopcy ze wsi przy piłce.
Chłopcy ze wsi w ataku!
I uwaga.
Gdzie Wojdas?
Wojdas.
Wojdas, wciąż on przy piłce. Piotr Wojdas, co wykombinuje?
Ależ on kręci tam. Naprawdę jest niesamowity zawodnik to jest.
Jest pole karne.
Nic z tego nie wyszło.
Chłopcy ze wsi, podanie do bramkarza.
Teraz Marcel Kołodziej przy piłce.
Kołodziej.
Długa piłka.
Długie podanie.
Ciężko tam miał zawodnik Chłopców ze Wsi.
Nie, nie mógł tego opanować napastnik. A teraz przechwyt.
Bardzo dobra asekuracja obrońcy. I Szymon Mądry przy piłce. Co z nią zrobi? I spokojnie zagrywa do tyłu. Dobra piłka. Czy to wykorzystają Wyczesy? Będzie rzut rożny dla Wyczesów. Strzał.
Broni to Oskar Kołodziej. Fantastycznie gra nogami ten bramkarz. Jest to bardzo wymagana cecha od bramkarzy.
Uwaga, teraz spokojnie, Wyczesy mają czas. Klepią sobie od tyłu. Ale teraz druga piłka, ale no to nie ma prawa przejść, nie oszukujmy się.
Długa piłka. Wyczyszczona przez obrońcę.
Teraz Marcel Kołodziej znowu przy piłce. Grają sobie spokojnie od tyłu. I teraz czas ich goni cały czas. Czasu mają coraz mniej.
szesnasta minuta na zegarach. I Wyczesy znów atakują.
Uwaga teraz. Wyczesy, ależ lecą. Uwaga, czy to wykorzystają?
Sam idzie samemu. Zawodnik.
Szymon Mądry.
Co oni robią? Jest gol!
Strzał, bramka.
Jest gol!
Jest bramka.
W bardzo dziwnych okolicznościach padła ta druga bramka. Wyczesy dopisują drugiego gola do swojego dobytku.
Czy Wyczesy już to wygrały? Zobaczymy. Zostały trzy minuty chłopcom ze wsi, żeby odrobić tą dwubramkową stratę.
Wielki finał.
Czasu.
Wielki finał.
Trzy minuty do końca.
Dajcie z siebie wszystko na tym boisku. Nie, nie poddawajcie się. Do samego końca grajcie. Udowadnialiście przez cały ten turniej, że stać was na strzelanie goli. I to ładnych goli. dwa zero wygrywają Wyczesy z chłopcami ze wsi.
Uwaga teraz laga tak zwana. Uwaga, czy to wykorzystają Wyczesy. Tam mocno napierany napastnik Wyczesów przez obrońcę. I out dla Wyczesów. Szymon Mądry przy piłce.
Wyczesy przy piłce. Szymon Mądry przestrzelił.
Co zrobi Mądry? Strzał! Obok bramki.
Przestrzelił. Zeszła z nich na pewno bardzo ta presja z Wyczesów. Po dwóch strzelonych golach w wielkim finale mogą sobie troszkę odetchnąć.
Chłopcy ze wsi w tarapatach. Chłopcy ze wsi w kłopotach. Chłopcy ze wsi muszą odrabiać straty.
Mamy coraz mniej czasu. I zaczynamy dalej. Teraz chłopcy ze wsi. Szybko budują, ależ strata! Czy to będzie kosztować bramkę?
Wyczesy teraz, znów wyczesy.
Ale ładna tam walka jest o piłkę.
Twarda gra wyczesów, naprawdę bardzo agresywnie grają. Dużo fauli popełniają.
Nie chcą odpuścić w ogóle rywalowi.
Mhm.
Każdy metr boiska jest ich. I teraz chłopcy ze wsi.
Nie odpuszczają w ogóle.
Uwaga, za akcją. Czy jeszcze mi się uda strzelić tą bramkę kontaktową?
Bramka kontaktowa przydałaby się tutaj dla chłopców ze wsi.
Została minuta do końca meczu.
Dałoby im to troszeczkę wiary.
Uwaga teraz.
Lekko ponad minuta została do końca.
Uwaga, ależ akcja, ale tutaj...
Idą chłopcy ze wsi. I wyczesy. I wyczesy z akcją.
Wyczesy z akcją. Czy z kontrą, z kontrą. Czy to wykorzystają?
Dwa na dwa. Co zrobią?
Uwaga.
Jest dalej przy piłce.
Czy to wy... Czy to strzeli?
Trzech na dwóch.
Szymon Mądry strzał!
I o!
Obok bramki.
Nie udało się. Nie udało się trzeciej bramki zdobyć.
Ładna akcja, szybka kontra, ale sytuacja niewykorzystana.
Jeszcze przechwyt wyczesów.
Uwaga, Szymon Mądry. Znowu przy piłce. On dzisiaj też błyszczy na tym boisku.
Czy będzie trzeci gol?
Uwaga, strzał! Marcel Kołodziej.
Trzeci gol.
Prost, strzał prosto w bramkarza. Uwaga, Szymon Mądry. Znów przy piłce. Co zrobi z tą piłką? Strzał! Nie ma.
Wyczesy nie dają za wygraną. Naprawdę bardzo ciężka i bardzo mocna gra tej drużyny. Pokazali tą czerwono-czarną siłę. I koniec!
Koniec! Wyczesy triumfu triumfują w pierwszym fina...
Wyczesy wygrywają. Mieli to, co chcieli, mieli to, o co walczyli i walczyli o to, co chcieli.
w pierwszym oficjalnym pucharze U dziewiętnaście w Sosnowcu. Dziękujemy.
Wygrali Fortuna Puchar Sosnowca U dwadzieścia.
Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Chłopcy ze wsi tak kończą ze srebrnym medalem kategorii U dwadzieścia i brązowym medalem kategorii Open. Już za chwilę wielki finał kategorii Open. S K R R Impet zmierzy się z A S Sosnowiec. Zostańcie z nami i do zobaczenia. Do usłyszenia.